Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochane farmazonki, na kolejnym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Przymus produktywności. To jest niestety <laughs> coś, co sami sobie, kochani, nadajemy oraz społeczeństwo nam to nadaje, że jak nic nie robisz, to jesteś nic nie wart. A to nieprawda. Niestety mamy to tak głęboko zakorzenione, że ja dzisiaj na przykład, żeby nie zmarnować tej całej niedzieli, no to <clears throat> postanowiłam coś zrobić. Byłam na zakupach w jedynym otwartym u nas sklepie w niedzielę Intermarché. Nie wiem, na jakiej zasadzie to się dzieje, że wszystko prawie jest zamknięte, a oni mogą. Może ktoś by wyjaśnił. No, narobiłam trochę jedzenia. Między innymi makaron ze szpinakiem i z łososiem i takie sprawy. No, zapraszam, kochani, Was na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie pomiędzy mną a moimi kochanymi widzami, kochani. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za zakupy. Przymus produktywności. To jest taki, kochani, wirus, który wpływa na to, że no, ciężko się ludziom odpoczywa. Odpoczywa się ciężko. Jak cały czas słyszysz, że czas to pieniądz, czas to to, to tamto, to już nie chcesz go zmarnować na odpoczynek. Nie wiem, czy też tak macie jak ja, że jak leżycie na kanapie, to się czujecie winni. <laughs> Ja czasem tak się czuję.
No. Oglądałam dzisiaj piękny film, piękny obraz. Takiego właśnie sielankowego życia rodziny gdzieś tam w lesie, kochani, w takim domku drewnianym, dwupiętrowym, przepięknym. Taka harmonia i spokój. I świerszcze. I kolacja na tarasie. To jest życie. Cudowne. Filmik jest nagrywany, jakby co.
Nagrywamy?
Filmik jest nagrywany.
No cicho jestem, to sama się. Sama mówisz.
Muszę wyprosić rodzinkę. Dzisiaj taka pogoda, że nic się nie chce. Ponoć od wtorku ma być ładnie. Tak mówią w gwiazdach. Zwykłe życie, kochani, też jest fajne. Można czasami coś pomarudzić, pobełkotać. Coś pościerać i jest git. Ważne, żeby w dobrym towarzystwie. Buziaczki.